Przyjechałem z młodzieżą, którą trenuję, powiedzmy w lekkoatletyce, no i dzisiaj na zawody.
Wykonał rzut nie bardzo udany, ale był piękny, piękny rzut.
Tutaj na razie chłopaki właśnie startują, za minutkę mają bieg i liczę, że będzie dzisiaj całe podium dla Gryfic. Jest dobrze, na razie chłopaki trenują pół roku, ale już mają całkiem fajne sukcesy. Na mistrzostwach województwa zdobyliśmy kilka medali, także idzie wszystko w dobrym kierunku.
Przyjeżdżam tu już, można powiedzieć, że od 6 lat, co roku na imprezę tutaj właśnie ku czci pana Jarka. Bardzo mi się spodobało i nie dość, że tylko gmina, tylko miejscowość, to jeszcze również ten bieg.
Już tutaj jestem 14 raz, jeżdżę od takiego małego, prawda? Dlaczego Dziwnów? No tak jakoś się przyjęło, od najmłodszych lat tutaj przyjeżdżaliśmy i tutaj ciągniemy też rodziców, żeby tutaj przyjeżdżać. Właśnie widzieliśmy, że jest dużo atrakcji, jest też dużo tak związanych z piłką nożną.
Przecież nie wygram.
Już byliśmy tutaj parę razy, nam się podobał. Przyjemnie tu jest, ładnie. Plaża też szeroka. Nawet braliśmy udział, ja brałem z kolegami udział w turnieju siatkówki i naprawdę świetnie się bawiliśmy. Trochę sportu każdemu się przyda. Aktywne lato.
No jasne, że z tyłu, na plecach. Mówi się na łopatki, bo to, co to wam wystaje, o, z tyłu to są łopatki. Tak się mówi. Ma pan tyle? I drugą stronę! Aha, sam się rzucił. Walka! I mamy pierwsze zwycięstwo!
Panie Zenku, mogę pan czapeczkę trochę, o!
Słuchajcie, Festiwal Gwiazd Sportu. Jest to impreza, która się odbywa co roku w okresie wakacyjnym. Jest to impreza super, super dla nas, dla sportowców. Wydaje mi się, że dla was, dla kibiców tak samo, którzy przyjeżdżają. Przyjedźcie, zobaczycie, a nie pożałujecie. Na razie.
Myślę, że poziom był bardzo wysoki. Przyjechał zeszłoroczny zwycięzca z Bogatyni, pan 62-letni. Widać po jego sylwetce, że na co dzień ma do czynienia ze sportem. Wszyscy zawodnicy starali się. W tym roku ten turniej był dość trudny, bo biegali z kajakami, fala im przeszkadzała, inny typ kajaku był niż w zeszłym roku, bo w tych kajakach się dużo trudniej pływa. Myślę, że zawody były fajne. Jest to potrzebna impreza w Dziwnowie w czasie festiwalu Gwiazd Sportu. Widać, że młodzież nie ma tyle wytrzymałości, także chłopy, bierzcie się do roboty, bo dziewczyny są bardziej wytrzymałe od nas, no. Nie róbmy siary.
Maria Kowalewska, przyjechałam z Żagania z województwa lubuskiego. Bardzo fajnie, fakt, że było bardzo ciężko, ale daliśmy radę. Bardzo, bardzo. Pierwszy raz brałam udział, w ogóle pierwszy raz pływałam na kajakach.
No i proszę Państwa, tak jak już powiedziałem na wstępie, przyjął w tym roku zaproszenie do Dziwnowa. Dziękujemy Ci, Robert. Multimedalista, tak można powiedzieć, jeden z najbardziej rozpoznawalnych polskich sportowców. Czterokrotny mistrz olimpijski w chodzie, Robert Korzeniowski.
Dzień dobry Państwu, przede wszystkim dziękuję za zaproszenie. I powiem tak, że nawiązując do wypowiedzi Mariusza, to powiem szczerze, że troszeczkę zainwestowałem w Amber Gold, kupując tutaj i bilet w OLT. Ale jak widać nie zainwestowałem na tyle dużo, żeby nie starczyło na lot. I dostałem się tutaj razem z córeczką lotem. Słuchajcie, warto było się wybrać, warto było spędzić te jak dotąd 2 dni.
W jednym go przebiłem, ja już tu siódmy raz jestem i pewno będę jeszcze kolejny. Także tu jestem do przodu, Józek. Nie obrazisz się, co? <laughs> Dziękuję bardzo.
Tak jak powiedziałem na początku, moja droga była strasznie długa i wiele sportów uprawiałem. Od pływania, hokeja, jeżdżenia na motocrossie, grania w piłkę, wiele innych sportów. Więc co jest w żużlu? Żużel jest takim dość specyficznym sportem. Aby jeździć na motocyklu żużlowym, trzeba być strasznie wygimnastykowanym, strasznie sprawnym, przede wszystkim zdrowym, szybko myślącym. Podejmowanie decyzji musi być w ułamku sekundy. Nie możemy się pomylić. Trzeba te wszystkie manewry, to co wy widzicie w telewizji czy na żywo, trzeba je wykonywać perfekcyjnie. Nie możemy się pomylić. 100 na godzinę wjeżdżamy w każdy zakręt, tak? Czyli jest straszna prędkość. W zasadzie jeździmy łokieć w łokieć, czasami ze startu wszyscy czterej wchodzimy. Więc to jest taki sport, który nie toleruje ludzi nieprzygotowanych. Trzeba być 100% Oddanym tej dyscyplinie i wtedy można jeździć na najwyższym poziomie. Taki jest sport. Jeżeli mogę swoją osobą zagościć w tej Alei Gwiazd, to będzie mi strasznie miło. Mój medal, ta replika będzie oryginalna, także to jest najcenniejsza rzecz, którą do tej pory udało mi się zdobyć. Właśnie będzie w tej alei. Myślę, że wyjadę stąd bardzo pozytywnie nastawiony. Będzie mi strasznie miło, że jestem wyróżniony. No a wam życzę dobrych wakacji, szczęśliwego powrotu do domu i do zobaczenia na stadionach żużlowych.
Muszę ci, Tomku, powiedzieć, że jutro cię trochę pracy czeka. Także od godziny 11, proszę Państwa, Tomasz Gollob do Waszej dyspozycji. Popracujesz jutro troszeczkę, zobaczysz.
No tak, zapalimy motocykle, pohałasujemy trochę, także zapraszam całe rodziny. Będzie można usiąść, dotknąć, zrobić zdjęcia, porozmawiać. Wszystko to, co jest niemożliwe na stadionach i na trybunach, to jutro będzie to możliwe na deptaku od 11 do 13.
Od 11 wejście od ulicy Reymonta, proszę Państwa. Dziękujemy Ci, Tomku, bardzo serdecznie. Dzięki serdeczne.
Dziękuję, do zobaczenia.
Dziwnów, jesteście tutaj z nami, halo! Słuchajcie, mamy numer dla wszystkich, którzy kumają, że tak naprawdę mamy teraz w tym świecie nieźle.
Powolutku, powolutku, dobrze. Przenoś się, teraz się przenoś powoli.
Jest, proszę Państwa, 32 centymetry. Brawo! Magda! Muszę powiedzieć, że nie spodziewałem się, że ten rekord ktokolwiek pobije 34. Wy chyba też, panowie, prawda? 34, 10. Próbujemy coś jeszcze? Próbujemy coś jeszcze? Dziwnów!
Powolutku. Dobrze, powoli. Niżej plecy trochę. Troszkę niżej. Odrobinę niżej. Niżej podejdź jeszcze, tak. Poczuj się. Dobrze. Dobrze. Bardzo dobrze.
1 centymetrów, coś niesamowitego. To jest. Gratulacje. Magda. Proszę Państwa, Magdalena Golis wygrała konkurencję przechodzenia pod poprzeczką. W nagrodę pojedziesz w przyszłym roku z kimś, może nam powiesz z kim? Masz narzeczonego, czy nie? Miała narzeczonego, teraz ma chłopaka, słuchajcie. Nie wiem jak to. No więc z tym chłopakiem będziesz miała możliwość pojechać w przyszłym roku na wakacje. Cała piątka. Do przodu, wszystkie. Chwila dla fotoreporterów.
Chociaż o tym wiem, to widzę jednak nas i razem. Tak blisko, tak blisko jak ja. Nie był ciebie nikt tak blisko i nie poddał twoim zmysłom jak ja. Tak blisko, tak blisko jak ja. I głośnie. Nie był ciebie nikt tak blisko i nie poddał twoim zmysłom jak ja.
A rano, a rano, a rano, a rano, kiedy słońce jeszcze świti, to wtedy, to wtedy, to wtedy, to wtedy zaśpiewamy ja i ty. Bo wszyscy Polacy to jedna rodzina, starszy czy młodszy, chłopak czy dziewczyna. Bo wszyscy Polacy to jedna rodzina, starszy czy młodszy, chłopak czy dziewczyna. Bo wszyscy Polacy to jedna rodzina, starszy czy młodszy, chłopak czy dziewczyna. Bo wszyscy Polacy to jedna rodzina, starszy czy młodszy, chłopak czy dziewczyna. Bo wszyscy Polacy to jedna rodzina, starszy czy młodszy.
Ognia!
Koniec.
About going. I hate to turn your back, giving you I couldn't stay away, I couldn't fight it. I hope you see my face and that you it isn't over. Never mind, I find someone like you. I wish nothing but the best for you. Don't forget me, I beg. I remember you said sometimes it lasts in love, but sometimes it hurts instead. Yeah. Nothing compares, no worries or cares, regrets and mistakes and memories made. Who have known how bittersweet this will taste. Never mind, I find someone like you. I wish nothing but the best for you. Don't forget me, I beg. I Never knew all the things you said they were never true, never true. In the games you play, you would always win, always win. But I set fire to the rain, watched it pour as I touched your face. Screaming out your name, your name. With you, I could stay there, close my eyes, forever. You and me together, nothing is better. 'Cause there's a side to you that I never knew, never knew. All the things you say, they were never true, never true. In the games you play, you would always win, always win. But I set fire to the rain, watched it pour as I touched your face. When it hurt, I cried 'cause I heard it screaming out your name, your name. I set fire to the rain and the